Cześć, witam Was dzisiaj w poniedziałek 21. I dopiero teraz, <laughs> kiedy już jak widać jest ciemno na dworze, zaczynam tego vloga, ponieważ wcześniej nie miałam na to totalnie głowy. Po prostu siedziałam w domu, też nie za bardzo dużo się działo. Teraz aktualnie jadę do dentysty, a później do rodziców na chwilę, także odezwę się później, jak coś, <laughs> jeśli coś jeszcze będzie działo.
No cześć, ja po dentyście i po krótkiej wizycie u rodziców. Teraz chwilka na odpoczynek i wypicie soku. I chwilkę chciałam do Was pogadać. <laughs> Dzisiaj jest 21, czyli słuchajcie, zostało bardzo, bardzo mało czasu <laughs> do świąt. Dzisiaj patrzę w ogóle na kalendarz tam. No 24 Wigilia, tak? Więc za 3 dni Wigilię. Ja tych świąt w tym roku w ogóle nie czuję, bo totalnie skupiam się na tym, czego jeszcze potrzebuję dla małego. I co jeszcze musimy przed jego urodzeniem załatwić. Także w tym roku <laughs> święta takie mało świąteczne. Można powiedzieć, nawet po tych vlogmasach można to stwierdzić. Może jutrzejszy dzień będzie bardziej ekscytujący, bo dzisiejszy <laughs> dzień był taki bardzo, nie wiem, wlokący się, totalnie się nic nie działo. Myślę, że teraz przebiorę się, wykąpię się, przebiorę się w piżamę i po prostu pójdę odpocząć, bo dzisiaj bardzo bolą mnie żebra. Po lewej stronie czuję się taka obkopana. <laughs> Nie wiem, czy to jest, czy ten mięsień po prostu sam z siebie tak boli, czy mały go tak obkopał, nie wiem co ma do tego, jak to działa w ogóle <laughs> tam do końca, ale mega boli. No i to tyle na ten dzień chyba. Żegnam się z wami na dzisiaj i może jutro się odezwę bardziej pogodnie. Do zobaczenia jutro.
No cześć, witam Was kolejny raz z auta. <laughs> Już to chyba zostanie taką tradycją w tych vlogmasach. Dzisiaj witam Was we wtorek, 22 już grudnia. Także za 2 dni Wielkanoc. Totalnie tego nie czuję, ale ważne, że święta będą, tak? Ja teraz właśnie pozałatwiałam wszystko na mieście, co musiałam pozałatwiać, różne sklepy, nie sklepy. No wiadomo, co to przed świętami jest.
Ostatnie prezenty jeszcze kupowałam. No i teraz przyjechałam na chwilkę do mamy, no bo oczywiście są godziny dla seniorów i <laughs> nie jestem w stanie, nie zdążyłam załatwić wszystkiego, co miałam do załatwienia. Teraz idę do mamy, ona robi, już przygotowuje sobie na święta różne rzeczy, także może jej troszkę pomogę i później muszę po prostu pozałatwiać do końca te sprawy, których nie zdążyłam załatwić teraz. Jak widać, pogoda za oknem nie zachęca i nie zachwyca świątecznym klimatem, bardziej jesiennym bym powiedziała. <laughs> No ale jednak deszcz też jest potrzebny, więc ja nie narzekam już na pogodę. <laughs> No i w sumie to tyle. Zobaczymy, co dalej będziemy robić dzisiejszego dnia. Tyle. Żegnam Was i do później.
All like figgy pudding, for we all like figgy pudding, so bring it out here. The tidings we bring.
Stwierdziłam tego dnia jeszcze, że pokażę Wam moją wieczorną rutynę, taką pielęgnacyjną, co robię tak naprawdę z twarzą. Zaczynam właśnie od płynu micelarnego, który nakładam na waciki i zmywam taką przede wszystkim tą pierwszą warstwę, największą makijażu. Zazwyczaj dostarczają mi dwa takie waciki, ponieważ nie za bardzo mocno się maluję. Dzisiejszego dnia właśnie tak mocniej się malowałam tamtego dnia, dlatego jest tych wacików więcej użytych do zmycia tego makijażu. Takim drugim, bardziej konkretnym etapem czyszczenia twarzy jest używanie tego żelu myjącego i takiej właśnie silikonowej gąbeczki, <laughs> można powiedzieć, takiej silikonowej szczotki, o, silikonowej szczotki do mycia twarzy i dzięki niej zmywam ten makijaż. Nakładam na nią troszkę tego żelu i później szoruję <laughs> twarz. Kolejnym etapem jest nałożenie toniku. Często nakładam go, po prostu nalewam sobie troszkę na palce i wklepuję w twarz. Dzisiaj akurat użyłam wacika. No i ostatni etap to jest nałożenie kremu na noc. Jest to krem z AA i po prostu nakładam go na całą twarz, szyję i dekolt. To tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o moją rutynę. No cześć, witam Was w środę 23. Także jutro już jest Wigilia. I dzisiaj dzień przede wszystkim spędzę tak naprawdę na sprzątaniu, ogarnianiu pokoi. W sumie tyle, nie wiem, co później jeszcze będę robić. Jeśli coś będzie się działo ciekawego, to na pewno się do Was odezwę. A jak na razie to chciałabym jak najszybciej skończyć sprzątanie i ogarnianie pokoi, bo Tylko rano mam na to energię <laughs> i mam na to siłę i to w sumie tyle. A ze mną jest piesek, do tego słychać odgłos z tyłu, który właśnie zagląda mi do prezentów. Luna! Że tyle na teraz. Do później. No dzień dobry, witam Was dzisiaj w Wigilię, 24 grudnia. Dzisiaj dzień zaczęty z przytupem. <laughs> Takie ostatnie przygotowania, ostatnie sprzątanie i tak dalej. Ja jeszcze zaraz jadę po rybę, po łososia dla siebie, bo ja w tym roku nie jem karpia. W ogóle dajcie znać, jakie jecie ryby w święta. Ja w tym roku właśnie stawiam na łososia, dlatego muszę sobie po niego jechać <laughs> dzisiaj. Tyle, do później. Na śniadanie wigilijne, jeśli to tak można nazwać, postawiłam na placuszki. Takie bananowe pancake'i. Bardzo dużo ich przepisów na podobne macie na moim Instagramie, do którego linka zostawię na dole. Ale dzisiaj właśnie są takie bananowe typowo. Dodałam tam 4 banany bodajże i jeszcze dodałam puree z dyni, które robiłam w którymś vlogmasie. 2 jajka i później dodałam jeszcze odżywkę białkową, trochę mleka i to wszystko zmiksowałam. Dodałam jeszcze trochę proszku do pieczenia, czego nie nagrałam, ale ogólnie to wszystko było, jak widzicie, <laughs> robione przeze mnie tak bardzo na oko. <laughs> No i tutaj jak to się wszystko piekło i to tyle w sumie.
No cześć, witam Was dzisiaj 25 grudnia, czyli w pierwszy dzień świąt. Dzisiaj ogólnie w planach nie mamy nic specjalnego. Planujemy właśnie siedzieć totalnie w domu i chillować. Jutro jedziemy do moich rodziców. Dzisiaj spędzamy dzień we dwoje z moim narzeczonym do mojego rodziców. Także siedzimy po prostu w pokoju razem i tyle. Właśnie pobiera się nam gra, czyli Cyberpunk i będziemy sobie w nią grać we dwoje. Taki w sumie jest plan na wieczór, popołudnie. No cześć, witajcie. Ja witam Was dzisiaj. Jest poniedziałek już 28 grudnia, <laughs> już jest po vlogmasie. Jednak po pierwsze zapomniałam totalnie o zakończeniu do tego <laughs> vloga. Po drugie miałam znowu problemy z montowaniem tego i muszę montować po raz drugi, <laughs> dlatego znowu jest opóźnienie, ale to niestety są rzeczy, które nie wynikają z mojego po prostu z moich problemów, tylko z problemów ze sprzętem. Także mam nadzieję, że zrozumiecie. Także koniec vlogmasów, <laughs> koniec tego wszystkiego. Mega to szybko zleciało. Święta, święta i po świętach, jak to się mówi, i taka jest tak naprawdę prawda, bo to <laughs> mega szybko zlatuje. No i od następnego tygodnia, od następnego weekendu <laughs> wracamy do filmików takich zwykłych, bardziej. Dalej mi się wydaje, że będziemy lecieć z vlogami, jakimiś takimi rzeczami. No chyba że macie jakieś pomysły, to serdecznie zapraszam do zostawiania jakichś propozycji w komentarzach. Ale od przyszłego tygodnia już nie będzie się to nazywać vlogmasami <laughs> i tyle. Serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę i do subskrypcji mojego kanału, zostawienia komentarza, to bardzo wspiera mój kanał i moją twórczość, to co tutaj dla Was tworzę i <laughs> zostawiam po sobie. I to tyle. <laughs> Żegnam. Pa!